Na pewno wiesz, czym różni się zwykły pilnik do metalu od iglaka. Okej, nie będę tłumaczył. Ale czy wiesz, że do produkcji każdego z nich używa się innej stali? Już opowiadam. Najczęściej spotykanym stopem stali w pilnikach klasycznych jest T12, natomiast w iglakach bardzo często pojawia się stal GCR15. Po co tak komplikować sobie życie, skoro mają one bardzo podobne zastosowanie? Otóż stal T12 to stal narzędziowa wysokowęglowa. Tego węgla jest około 1,2%. Z kolei stal stosowana w iglikach to stal łożyskowa. Również zawiera sporo węgla, bo około 1%, ale zawiera też sporo chromu, około 1,5%. I co z tego wynika? T12 jest stalą bardzo twardą, ale kruchą, mniej wytrzymałą. Mimo procesów nadających jej większą sprężystość, np. poprzez odpuszczanie, nadal jest bardziej krucha. Z kolei stal GCR15 to równowaga pomiędzy twardością a wytrzymałością. Dodatek chromu sprawia, że jest bardziej odporna na ścieranie i przede wszystkim nie pękają. Nawet nie wiesz, ile takich drobnych niuansów tkwi w narzędziach. Aby je poznać, obserwuj, komentuj, udostępniaj.